Witam wszystkich korników. Dzisiaj będzie recenzja piły, co się że ja kupił. To jest piła Elektra Beckum P K F dwa pięć pięć, tu jak widać na tabliczce znamionowej. I no dzisiaj w prezencie będziecie mieli sam recenzję po śląsku, także jak kto nie rozumie, co to było godane, to niech się pyta, to będę potem wam na polski to tłumaczył. Zaczniemy sam od samego wierchu, tak jak pan Buczek przykozał. I na wierchu mamy anszlag wzdłużny. Anszlag, jak się go tu popuści, to loto jak kryja w haźlu. O, loto to tu jak kryja w haźlu wszystko, ale jak się go to tą śrubą skontruje, to się trzymie dość fest mocno. I no teraz powiedzcie mi, bo ja nie wiem, czy to jest zdupione, czy to tak ma być. Bo ten anszlag mi zdupio lang na prawo. Jest mniej więcej trzy milimetry różnicy między tą stroną a końcem tego anszlagu. Ja myślę, że może to tak być, ze względu na to, żeby mi tu materiału nie klinowało, jakbyś coś chciał po długości, żeby się to tu nie, nie zacinało. Ale nie wiem, powiedzcie, bo jak to jest zdupione, to trzeba to będzie robić. A jak to jest dobre, to tak to ustawia, żeby tak to było. Yy, co mamy dalej? Pod anszlagiem jest blat ze szlachetnego gównolitu, czyli jakieś aluminium. No nie, nie sprawi to wrażenia solidnego blatu i no takiego, no trochę to liche, licho to wygląda. Sama piła nie jest ciężko, we dwóch chopa my ją wnieśli. Jakby mieli oczywiście ten wózek tu ściągnięty, bo to jest chyba najciężejsze w tej pile, to ten wózek. I a propos właśnie tego wózka, no ten wózek sprawiał wrażenie solidnego. Też niby jest, tu jest aluminiowy, ale jest dużo ciężejszy, wygląda na dużo solidniejszy. Tu jest ta przystawka poprzeczno, jest stalowo, do tego jest anszlag poprzeczny z kątomierzem. No, tak to wygląda. Jeszcze na tym nie robią, także nie wiem, jak to będzie się tu osprawiało. Zobaczymy. Na razie nie wygląda to źle. Piła ma możliwość opuszczania, opuszczania tarczy, pochylania jej pod kątem. Je na siła, nie na lisztrum. Według tego, co tu mamy napisane, to silnik ma trzy przecinek cztery kilowata, także dość mocny. Długość cięcia maksymalna na wózku to jest metr dwadzieścia. Może jakby wydłużył trochę ten profil, to by się to dało zrobić, żeby to było jeszcze większy zakres jazdy, ale to bych musiał pokombinować. Póki co tyle mogę powiedzieć, nic więcej, bo żech jeszcze na tym nic nie robił, nic żech nie ciął, żech to ino uruchomił, piła działo. Yy, korpus jest z blachy, może nie wiem, dwa milimetry, dwa trzy milimetry, nie za gruby. Tu mamy przyłącze do odciągu. No i tyle, no i zobaczymy, jak się to będzie sprawiało w robocie. No wygląda to nie najgorzej, ale też nie najlepiej. No na razie to jest tak, wstrzyma się od opinii, do, zobaczymy dopiero jak, jak to będzie wyglądało, jak, jak skończę jakiś projekt na tym, coś tu potna, trochę zobejrzę, bo tak to ciężko coś powiedzieć. Bo no na pewno będzie to lepsze jak to, co żech miał wcześniej. Także pozdrawiam wszystkich korników i trzymcie się hopy, pyrsk!